Miała być piosenka. Kiedy będzie nuta?
Gdzie ta piosenka?
Lil-sis.
Jeśli będzie pod tym filmem dziesięć tysięcy lajków, mogę dla was coś utworzyć. Mogę dla was coś utworzyć. Mogę dla was, mogę. E, piosenka miała być już jakiś czas temu, ale wiecie, że na takie gwiazdy jak ja się długo czeka.
Chcę usłyszeć te ryki godowe.
Lil Sis to nie Lil Masti, bo Masti to sam plastik.
Siostra Tybak kiedyś twerkowała, ale się przy tym połamała, od sebla lepsze teksty układała, za to jej na się chwała, chwała.
Ała, ała, wasza sis nigdy nie przynudzała, żadnego pomidora nigdy nie zjadała, bo by się zażygała. Teletubisie ona by chętnie porozrywała i z jesieniarami na Discordzie dużo by popisała. Jak była mała, to w pampersa sikała, kiedyś to były czasy, że robiło się czekolady zapasy, teraz tylko na starość mam fundowane zakwasy. Dobra, koniczy ten bit, wiem, że z tej piosenki będzie hitanie jak jakiś raper, pospolity raper, wciskam wam kita do tuna w tej piosence jak Lil Masti dużo używałam, ale i tak na to uwagi nie zwracałam i naura.